Direção não narrar. Delikatna, kojąca muzyka zaczyna się i pozostaje w tle przez cały film. Ekran ciemny, z grafiką delikatnie migoczącego zegara, pokazującego 3. Narraceno. Znasz to uczucie, prawda? Budzisz się nagle, otwierasz oczy w kompletnej ciemności. Serce bije trochę szybciej, a w głowie pojawia się natrętna myśl. Direção, não narrar. Grafika zegara zmienia się na zbliżenie dłoni trzymającej telefon, na którym widać godzinę 3:17. Narracę, spoglądasz na zegarek, jest trzecia nad ranem albo czwarta. Za wcześnie, żeby wstać i zacząć dzień. Ale jednocześnie za późno, żeby zasnąć na długo i poczuć się naprawdę wypoczętym. Narraceno. Przewracasz się z boku na bok. Próbujesz znaleźć wygodną pozycję. Myślisz o rzeczach do zrobienia, o tym, co było wczoraj, co będzie jutro. Może próbujesz liczyć owce, tak jak radzili w dzieciństwie. Naprawdę się starasz, ale sen po prostu nie przychodzi. Prawda? Direção, não narrar. Przejście do sceny pokazującej zamyśloną osobę przy stole, powoli popijającą poranną kawę. Narraceno, a potem nadchodzi ranek i czujesz to zmęczenie. Ten brak energii, który towarzyszy ci przez cały dzień. Od pierwszej filiżanki kawy, przez rozmowę z sąsiadką, aż po popołudniowe spotkanie w klubie seniora czy zajęcia z wnukami. Narraceno. Czujesz, że brakuje ci tej iskry, tej radości z dnia. Trudniej skupić się na książce, na rozmowie z bliskimi. Spacer z psem wydaje się dłuższy, a schody na piętro wyższe. Każda prosta czynność staje się odrobinę cięższa, prawda? Direção, não narrar. Zbliżenie na twarz narratora lub symboliczną grafikę wyrażającą zrozumienie. Narraceno, wiem, jak to jest. To nie jest tylko gorsza noc. To frustracja, to odbieranie radości z małych przyjemności, to poczucie, że tracisz kontrolę nad swoim własnym ciałem i rytmem dnia. Narraceno to sprawia, że martwisz się o kolejną noc. Zastanawiasz się, czy znów się obudzisz, a ten niepokój niestety tylko pogarsza sprawę, tworząc błędne koło, z którego trudno się wydostać. Chcesz to zmienić, prawda? Narraceno, wielu z nas myśli, że to po prostu taki wiek, że po 60 sen po prostu się zmienia, że to normalne budzić się w środku nocy i nie móc zasnąć. Ale co, jeśli powiem ci, że nie musi tak być? Że to wcale nie jest nieuniknione? Narraceno, wielu moich znajomych, wielu ludzi w twoim wieku boryka się z tym samym. Często słyszę, no cóż, to starość, ale nie musisz się z tym godzić. Masz prawo do spokojnej nocy i pełnego energii dnia. Tego właśnie pragniesz, by znów poczuć się sobą.
Narraceno, co jeśli istnieje prosty sposób, aby pomóc swojemu ciału odnaleźć drogę do głębokiego, spokojnego snu? W sposób, który nie wymaga żadnych nowych leków, skomplikowanych terapii czy drogich gadżetów. Narraceno, nie będziemy rozmawiać o tabletkach nasennych, które mogą mieć skutki uboczne. Nie będziemy mówić o restrykcyjnych dietach czy ćwiczeniach, które są zbyt męczące. Skupimy się na czymś, co jest naturalne dla Twojego organizmu. Direção, não narrar. Grafika przedstawiająca proste, codzienne przedmioty, takie jak kubek herbaty, książka, ciepły koc. Narraceno. Mówię o czymś, co jest naturalne. Czymś, co możesz włączyć do swojej codziennej rutyny, krok po kroku. Coś, co pozwoli ci znów obudzić się rano, czując się naprawdę wypoczętym i pełnym energii. Narraceno. W tym filmie, podzielonym na 4 części, odkryjemy, co dokładnie się dzieje, gdy budzisz się o tej nieszczęsnej trzeciej nad ranem. I co najważniejsze, pokażę Ci sprawdzoną metodę. Narraceno to metoda, która opiera się na prostym zrozumieniu, jak działa Twój organizm po 60. Metoda, którą możesz dostosować do swojego życia bez przewracania go do góry nogami. Direção, não narrar. Delikatne, uspokajające przejście do następnej sceny. Narraceno, ale zanim przejdziemy do konkretnego rozwiązania, najpierw musimy zrozumieć, dlaczego właściwie tak się dzieje. Co jest prawdziwą przyczyną tych nocnych pobudek, które budzą cię o 3 nad ranem? I to właśnie na tym skupimy się w pierwszej kolejności, bo zrozumienie to pierwszy krok do rozwiązania. Narraceno to uczucie, dobrze znane wielu z Państwa. Budzik jeszcze nie dzwoni, a tu nagle oczy szeroko otwarte. Direção, não narrar. Imagens que sugerem alguém olhando para o teto no escuro, talvez uma vista noturna pela janela. Narração. Ale czy zastanawialiście się, co tak naprawdę dzieje się w naszym umyśle, gdy nagle budzimy się w środku nocy? Direção, não narrar. Efeito sonoro sutil de relógio marcando. Narração, zegar pokazuje 3 rano. Cisza, a w głowie zaczyna się gonitwa myśli. Direção, não narrar, texto na tela. Godzina 3:00 nad ranem. Narração. Dlaczego znowu się obudziłem? Czy dam radę zasnąć? Jutro będę zmęczony. Direção, não narrar. Voz suave, quase um sussurro, mas audível. Narração, ta spirala zmartwień, nawet jeśli wydaje się mała, ma ogromny wpływ na resztę nocy. Direção, não narrar, Close-up em uma xícara de chá calmante, erva. Narração. Często to nie sama pobudka jest problemem, lecz nasza reakcja na nią. Direção, não narrar. Imagens de um quarto confortável, mas agora vazio, iluminado pela lua. Narração. Zamiast po prostu leżeć i próbować, zaczynamy walczyć z bezsennością. Direção, não narrar. Pequena pausa. Narração. Spoglądamy na zegar co 10 minut. Nerwowo przewracamy się z boku na bok. Direção, não narrar. Animação simples de um relógio que avança rapidamente ou alguém se virando na cama. Narração. Może nawet sięgamy po telefon, żeby sprawdzić godzinę, albo coś przeczytać. Direção, não narrar. Imagem de mão pegando o celular. Narração. Wszystko to, drodzy Państwo, wysyła sygnał do naszego mózgu. Uwaga! Coś jest nie tak. Trzeba być czujnym. Direção, não narrar. Som de ping. Suave ou alerta distante. Narração. I w ten sposób zamiast pomagać sobie zasnąć nieświadomie, budzimy się jeszcze bardziej. Direção, não narrar. Transição suave para imagens de uma planta de interior ou objeto calmo. Narração. Ale co jeśli powiemy Państwu, że istnieje prostszy sposób? Sposób, który nie wymaga leków ani skomplikowanych rytuałów. Direção, não narrar. Música suave e esperançosa começa a tocar em segundo plano. Narração to zmiana podejścia, mała zmiana w myśleniu, która może przynieść wielkie rezultaty. Direção, não narrar. Texto na tela. Mała zmiana, wielki rezultat. Narração. Wyobraźcie sobie, budzicie się i zamiast paniki pojawia się spokój. Direção, não narrar. Imagens de alguém deitado na cama, relaxado com um leve sorriso. Narração. Zamiast patrzeć na zegar, po prostu oddychacie, powoli, głęboko. Direção, não narrar. Animação visual de um padrão de respiração, inspirar, expirar. Narração, pozwalacie sobie na chwilę akceptacji. Nie walczycie z faktem, że się obudziliście. Direção, não narrar. Close-up em um travesseiro macio ou uma manta aconchegante. Narração to pierwszy krok. Zrozumienie, że walka tylko nasila problem. Direção, não narrar. Imagens de mãos suavemente unidas em um gesto de calma. Narração. Przyjmujemy to, co jest, bez osądzania, bez złości. Direção, não narrar. Cenas de natureza calma, como um riacho ou folhas ao vento. Narração. To nie oznacza, że macie spędzić resztę nocy na patrzeniu w sufit. Absolutnie nie.
Direção, não narrar. Voz um pouco mais firme, mas ainda gentil. Narração to raczej zaproszenie do innego rodzaju reakcji, spokojniejszej, bardziej świadomej. Direção, não narrar. Close-up em uma pequena luminária de cabeceira com luz suave. Narração. Pomyślcie o tym jak o spacerze. Jeśli natraficie na przeszkodę, nie staracie się jej przeskoczyć na siłę, prawda? Direção, não narrar. Imagens de um caminho no parque, talvez com uma pequena poça. Narração. Szukacie łagodniejszej drogi. Obchodzicie ją albo robicie mały krok w bok. Direção, não narrar. Ilustração simples de alguém contornando um obstáculo. Narração. Podobnie jest ze snem. W momencie pobudki szukamy łagodniejszej drogi z powrotem do krainy Morfeusza. Direção, não narrar. Imagens de um quarto escuro, mas com a lua suavemente visível pela janela. Narração. Rezygnacja z walki daje nam potężne narzędzie. Narzędzie, które przywraca nam kontrolę. Direção, não narrar, texto na tela. Kontrola nad snem. Narração. To poczucie spokoju, nawet o 3:00 nad ranem, jest bezcenne. Direção, não narrar. Imagens de uma pessoa idosa dormindo serenamente. Narração. Pozwala to uniknąć tej frustracji, tego uczucia beznadziei, które tak często towarzyszy nocnym pobudkom. Direção, não narrar. Cenas de uma cozinha tranquila de manhã cedo com luz entrando. Narração. Zamiast wstawać zmęczonym i rozdrażnionym, budzicie się bardziej wypoczęci. Nawet jeśli noc nie była idealna. Direção, não narrar. Imagens de alguém sorrindo ao tomar café da manhã. Narração. A to przecież pierwszy krok do pełnego, spokojnego snu. Direção, não narrar, pequena pausa. Narração. Ale jak dokładnie zastosować tę łagodniejszą drogę w praktyce? Jakie konkretne, proste działania możemy podjąć? Direção, não narrar. Imagens de uma pessoa idosa lendo um livro em um sofá confortável. Narração. Odkryjemy to w kolejnej części. Pokażemy Państwu konkretne metody, które pomogą Wam odzyskać całą noc. Direção, não narrar. Texto na tela. Ciąg dalszy nastąpi. Direção, não narrar. Música suave aumenta ligeiramente e depois diminui. Direção, não narrar. Muzyka w tle, spokojna, nastrojowa, delikatna. Na ekranie grafika przedstawiająca zegar zbliżający się do północy, potem spokojnie śpiącego człowieka. Narração. Zatem wiemy już, że nasze ciało i umysł potrzebują troski, aby spać spokojnie. Pamiętasz, jak mówiliśmy o małych zmianach, które mogą przynieść wielką różnicę?
Dziś zagłębimy się w kilka konkretnych, codziennych nawyków. One, jeśli tylko je trochę skorygujemy, mogą pomóc Ci wreszcie przespać całą noc, bez budzenia się o 3 nad ranem. Direção, não narrar. Obrazki jedzenia, lekka kolacja, herbatka ziołowa, puste talerze. Narraceno, zacznijmy od czegoś, co wszyscy lubimy, od jedzenia. Kolacja. Tak, ta pyszna zupa, gulasz czy nawet kawałek ciasta po całym dniu. Często jemy, kiedy jest na to czas, niekoniecznie myśląc o tym, jak to wpłynie na nasz sen. Ale dla naszego organizmu trawienie to ciężka praca, szczególnie wieczorem. Wyobraź sobie, że twój żołądek musi pracować na pełnych obrotach, kiedy ty próbujesz zasnąć. To trochę jak próba zaśnięcia, gdy w pokoju obok ktoś odkurza, prawda? Direção, não narrar. Przejście do sceny w kuchni, zegar wskazuje późny wieczór. Narraceno, spróbujmy pomyśleć o kolacji inaczej. Zamiast ciężkich, obfitych dań późnym wieczorem, może zdecydujmy się na coś lżejszego. Sałatka, chude białko, delikatna kasza i co ważne, zjedzmy ją wcześniej. Dajmy naszemu ciału czas na przetrawienie wszystkiego, zanim położymy się do łóżka. Na przykład 2, a nawet 3 godziny przed snem. Zamiast późnej, ciężkiej kolacji możesz wypić filiżankę ziołowej herbaty, melisowej, rumiankowej, bez kofeiny oczywiście. To maleńka zmiana, a twój żołądek z pewnością ci podziękuje. I co najważniejsze, nie będzie cię budził w nocy. Direção, não narrar. Obrazek szklanki wody, potem łazienki nocą. Narraceno, a co z piciem? Picie wody jest niezwykle ważne, ale kiedy pijemy, też ma znaczenie. Ile razy zdarzyło ci się pić dużo herbaty czy wody wieczorem, a potem budzić się w nocy, bo musisz iść do łazienki? To naturalna kolej rzeczy. Nasze ciało przetwarza płyny. Jeśli dostarczamy mu ich tuż przed snem, będzie musiało je wydalić. I to często w najmniej odpowiednim momencie. Direção, não narrar, scena. Osoba wstająca z łóżka nocą, idąca do łazienki, a potem z powrotem. Widać frustrację na jej twarzy. Narracenno. Rozumiem, że niektórzy z nas mają problemy z pęcherzem, co jest naturalne z wiekiem. Ale możemy spróbować pomóc sobie, regulując spożycie płynów. Pij dużo w ciągu dnia, szczególnie rano i wczesnym popołudniem. Staraj się natomiast ograniczyć picie na 2-3 godziny przed pójściem spać. Nie chodzi o to, żeby w ogóle nie pić, ale żeby rozłożyć to inaczej. Możesz mieć małą szklankę wody obok łóżka, na wypadek, gdybyś poczuł suchość w ustach. Ale niech to będzie tylko na awarię, a nie kolejna filiżanka herbaty tuż przed snem.
Ten prosty trik może oszczędzić ci niejednej nocnej wędrówki. A każda taka wędrówka to przecież wybudzenie, które potem utrudnia powrót do snu. Direção não narrar. Obrazek sypialni, ciemnej, spokojnej, z przyjemnym, neutralnym światłem. Narraceno i na koniec nasza sypialnia. Czy jest ona prawdziwym sanktuarium snu? A może to miejsce, gdzie telewizor gra do późna, a na stoliku leży stos rachunków do zapłacenia? Pamiętaj, nasza sypialnia powinna być miejscem spokoju i relaksu. Temperatura ma tu ogromne znaczenie. Często myślimy, że im cieplej, tym lepiej. Ale do snu nasz organizm potrzebuje nieco chłodniejszej temperatury. Nie zimnej, ale takiej przyjemnie orzeźwiającej. Zbyt wysoka temperatura może utrudniać zasypianie i sprawiać, że będziemy się budzić spoceni. Direção não narrar. Obrazek termometru wskazującego idealną temperaturę do snu. Ok, 18-20 stopni. Potem osoba relaksująca się w łóżku. Narraceno. Spróbuj przewietrzyć sypialnię przed snem. Ustaw temperaturę na około 18-20 stopni Celsjusza, jeśli to możliwe. Zgaś jasne światła. Zmień pościel na czystą, świeżą. To takie małe rytuały, które wysyłają sygnał do naszego mózgu. Czas na relaks, czas na sen. Pozbądź się także niepotrzebnych rozpraszaczy. Telefon, tablet, telewizor. Te wszystkie urządzenia emitują światło, które zaburza produkcję melatoniny, hormonu snu. Odłóż je na bok co najmniej godzinę przed snem. Direção não narrar. Scena, osoba leżąca w łóżku, spokojnie oddychająca. Narraceno. Zamiast patrzeć w ekran, może poczytaj książkę, posłuchaj spokojnej muzyki, a może po prostu zamknij oczy i przypomnij sobie coś miłego z minionego dnia, coś, co sprawiło, że się uśmiechnąłeś. To pomoże ci zasnąć z pozytywnymi myślami, a nie z listą zmartwień. Pamiętaj, te zmiany nie muszą być drastyczne. Zacznij od jednej, potem dodaj kolejną. Daj sobie czas. Twoje ciało i umysł z pewnością docenią tę troskę, a ty wkrótce zaczniesz zauważać różnicę. Poczujesz, że wraca twoja kontrola nad nocą, nad tym, by przespać ją spokojnie. To powrót do niezależności, do poczucia godności, którą daje nam głęboki, nieprzerwany sen. Direção, não narrar. Delikatne przejście, muzyka staje się nieco bardziej tajemnicza, budząc ciekawość.
Narraceno. W tych wszystkich krokach chodzi o to, by słuchać swojego ciała i dostosowywać się do jego potrzeb. Ale co jeśli mimo tych wszystkich starań nadal budzisz się o tej samej trzeciej rano? Co jeśli twój umysł, mimo spokojnego ciała, nadal nie potrafi się wyciszyć? W następnej części odkryjemy, co jeszcze może stać za tym nocnym wybudzaniem i jak wykorzystać siłę naszego umysłu, aby wreszcie przekroczyć ten próg i spać spokojnie do samego rana. Nie przegap tego. Zostawimy Cię teraz z myślą, by przyjrzeć się swoim wieczornym nawykom. Czy jesteś gotów na kolejny krok ku przespanej nocy? Direção, não narrar. Dźwięk cichego tykania zegara w oddali. Widok sypialni w nocy, kamera powoli zbliża się do łóżka. Narraceno. Przez ostatnie części naszej rozmowy odkryliśmy wiele sposobów na to, by lepiej spać. Nauczyliśmy się dbać o wieczorne rytuały, o nasze otoczenie, o spokój umysłu przed snem. Direção, não narrar. Delikatna, spokojna muzyka w tle. Pojawiają się krótkie przebłyski poprzednich scen. Osoba czytająca książkę, sypialnia z zasłoniętymi oknami, filiżanka ziołowej herbaty. Narraceno. Ale co jeśli mimo wszystko pewnej nocy znów otworzysz oczy i zobaczysz, że na zegarze jest ta dobrze znana, niechciana godzina, trzecia nad ranem? Direção, não narrar. Zbliżenie na niewyraźny zegar w ciemności, na chwilę widoczna cyfra 3. Następnie kamera skupia się na twarzy osoby w łóżku, lekki niepokój, rozczarowanie. Narraceno. Właśnie wtedy, w tej konkretnej chwili, tkwi nasz ostatni, najważniejszy sekret. To moment, w którym możesz albo pogłębić frustrację, albo wykorzystać to jako szansę na naprawdę głęboki spokój. Direção, não narrar. Osoba delikatnie oddycha. Obrazy stają się jeszcze spokojniejsze. Narraceno. Kiedy się obudzisz, pierwsza zasada jest prosta. Nie patrz na zegar. Nie próbuj szacować, ile jeszcze czasu zostało do budzika. To tylko nakręca spiralę stresu. Direção, não narrar. Ręka delikatnie zasłania widok zegara. Scena zmienia się na lekko rozjaśnioną, ale nadal nocną. Narraceno. Zamiast tego po prostu skup się na oddechu. Poczuj, jak powietrze spokojnie wchodzi i wychodzi z twojego ciała. To tak, jakbyś delikatnie kołysał się na falach. Direção, não narrar. Spokojne, rytmiczne obrazy fal na jeziorze lub morzu o wschodzie słońca. Narraceno. Nie walcz z tym, że się obudziłeś, po prostu zaakceptuj ten fakt. Powiedz sobie w myślach, otworzyłem oczy, to w porządku, po prostu poleżę spokojnie.
Direção, não narrar. Uśmiech na twarzy osoby, poczucie ulgi. Narraceno, pomyśl o czymś przyjemnym i spokojnym. Może o ciepłym słońcu na skórze podczas letniego popołudnia. Może o smaku ulubionej kawy lub herbaty, którą pijesz rano. O uśmiechu wnuka, o spokojnym spacerze w parku. Direção, não narrar. Seria krótkich, ciepłych, radosnych wizualizacji. Słońce, kawa, uśmiech dziecka, park. Narraceno. Wpuszczaj te obrazy do głowy, nie analizuj ich, nie planuj. Po prostu pozwól im być. To są twoje bezpieczne myśli, które łagodzą umysł i pozwalają mu wrócić do stanu odprężenia. Direção, não narrar. Osoba leży spokojnie z zamkniętymi oczami, delikatny uśmiech. Narraceno, jeśli po kilkunastu minutach nadal nie czujesz się senny, możesz delikatnie wstać. Ale uwaga, to bardzo ważne. Żadnych ekranów, żadnego telefonu, telewizora, komputera. Nie zapalaj też jasnego światła. Direção, não narrar. Osoba cicho wstaje, idzie do okna. Nocne niebo, bez świateł w mieszkaniu, brak telefonów w zasięgu ręki. Narraceno, po prostu usiądź w zacisznym miejscu. Może przy oknie, patrząc na ciemne niebo, może w wygodnym fotelu. To nie jest czas na rozwiązywanie problemów czy planowanie dnia. To czas na bezczynność, nadanie sobie pozwolenia na istnienie w ciszy. Direção, não narrar. Osoba siedzi w fotelu, spokojnie oddycha, rozluźniona. Narraceno, daj swojemu ciału i umysłowi sygnał, że to jest czas na powrót do snu, nie na aktywność. Czasami wystarczy 10 minut takiej spokojnej przerwy, żeby poczuć, że senność wraca. Wtedy delikatnie wracasz do łóżka. Direção, não narrar. Osoba powoli wraca do łóżka, kładzie się, oddech staje się głębszy, spokojniejszy. Narraceno, pamiętaj, każda noc jest inna, ale z tymi narzędziami, z tą nową perspektywą na nocne przebudzenia, odzyskujesz kontrolę. Nie jesteś już bezradny wobec bezsenności o 3:00 nad ranem. Masz plan, masz siłę. Direção, não narrar. Wschód słońca, obraz spokojnej, wypoczętej osoby starszej, uśmiechniętej. Narraceno. To wszystko razem, wieczorne rytuały, dbanie o komfort sypialni, unikanie ekranów i ta nowa metoda na nocne przebudzenia, to twój osobisty klucz do spokojniejszych nocy i bardziej energicznych dni. Direção, não narrar. Seria pozytywnych obrazów, seniorzy uprawiający hobby, spędzający czas z rodziną, uśmiechnięci.
Narraceno, zasługujesz na to, by budzić się wypoczętym, pełnym energii na wszystko, co przyniesie dzień. Zasługujesz na każdy spokojny poranek. To nie jest luksus, to jest podstawa dobrego, pełnego życia. Direcano não narrar. Na ekranie pojawiają się delikatne napisy. Polub film, skomentuj, subskrybuj kanał. Ciepła, podnosząca na duchu muzyka. Narraceno, jeśli te rady choć trochę pomogły Ci poczuć się lepiej i dały nadzieję na spokojniejszy sen, prosimy, zostaw lubię to pod tym filmem. To dla nas bardzo ważny sygnał, że nasza praca ma sens. Narraceno i bardzo chcemy usłyszeć Twoją historię. Czy miałeś podobne doświadczenia z budzeniem się o 3 nad ranem? Czy masz swoją własną, sprawdzoną metodę na spokojny powrót do snu? Podziel się nią w komentarzach poniżej. Twoje doświadczenie może pomóc wielu innym osobom. Narraceno. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał. Będziesz otrzymywać więcej prostych, praktycznych i sprawdzonych porad, które poprawią jakość Twojego codziennego życia. Dbaj o siebie, bo jesteś tego wart. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Direção não narrar. Muzyka łagodnie wybrzmiewa. Końcowa plansza z logo kanału i adresem strony internetowej, jeśli istnieje.